Jest zwyczaj, że bije się brawa, ale zdajemy sobie sprawę z tego, ja bynajmniej także, że jest to z jednej strony szczególne dotknięcie życzliwości Ojca Świętego, ale z drugiej strony też świadomość tego, że wszystko to, co wspólnie, także w tym gronie, w którym tu się zgromadziliśmy, w tej kaplicy domu biskupiego przeżyliśmy, tak bardzo nas połączyło, zjednoczyło, że przyjęcie, co jest zupełnie naturalne i oczywiste, wpisane w naszą posługę tej woli Ojca Świętego, idzie też w parze z niemałą rozterką. Bywa tak, że jako księża zmieniamy placówki parafialne, przynoszą nas biskupi, siostry są przenoszone z placówek do z placówki do placówki przez swoich przełożonych. Podobnie jest z biskupami, że bywa tak, że w swoim życiu posługujemy w różnych diecezjach, w różnych placówkach. No i teraz jesteśmy też tego świadkami. Pewnie będzie jeszcze czas na to, ale dzisiaj w pierwszym takim odruchu obok wdzięczności wobec Ojca Świętego za tę jego decyzję, która na pewno jest kierowana troską o Kościół powszechny, Kościół polski, także o tę diecezję, do której mnie posyła. Bardzo dziękuję wszystkim wam, biskupowi Edwardowi, Krzysztofowi. Łączymy się z biskupem Pawłem, modląc się także o zdrowie dla niego. Jestem ogromnie wdzięczny wszystkim księżom, siostrom świeckim i tu na ręce was obecnych w tej kaplicy składam wyrazy ogromnej wdzięczności. Słowa tego do końca nie oddadzą, ale te lata, choć krótkie, były bardzo intensywne, głównie za sprawą waszej życzliwości i waszej świetnej współpracy. Za nią bardzo dziękuję. Przed nami jeszcze kolejne tygodnie, bo prawo kanoniczne tutaj nie stwarza pustki. Wygląda to w ten sposób, że biskup z chwilą mianowania na nową diecezję, dopóki jej kanonicznie nie obejmie, jest administratorem diecezjalnym, a potem biskup pomocniczy, jeżeli jest ich kilku, to najstarszy. Biskup Krzysztof jest tu bezkonkurencyjny wśród pomocniczych w diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. Ma 8 dni, żeby zwołać kolegium konsultorów i spośród nich wybrać biskupa, wybrać administratora diecezjalnego, który będzie spełniał władzę administratora diecezjalnego do momentu mianowania przez Ojca Świętego kolejnego biskupa. To jest też taki dobry czas, choć niedawno przeżywaliście ten czas 3 lata temu, żeby modlić się o to, żeby ta decyzja była dla naszej diecezji jak najlepsza. I mam nadzieję i bardzo gorąco do tego zachęcam i póki tu jestem, także będę tę modlitwę razem z wami podejmował o to, by posłał do nas gorliwego i zatroskanego o naszą diecezję pasterza. Bardzo wszystkim dziękuję i takim zwyczajem we trzech udzielić chcemy pasterskiego błogosławieństwa wszystkim wam tu zgromadzonym, tym wszystkim, których reprezentujecie i całej naszej diecezji. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.